Cześć, cześć, dzień dobry, dzień dobry w nowym filmiku z serii prognozy. Jak po tytule widzicie, prognoza dla wibracji numerologicznych na miesiąc sierpień. Będę tutaj starała się Wam odpowiedzieć, na co warto, żebyście zwrócili uwagę właśnie w sierpniu, patrząc na Waszą drogę życia. A jak obliczyć drogę życia? Sumujecie swoją datę urodzenia, czyli dzień, miesiąc i rok. I wielu Wam wyjdzie wibracje, podwibracja typu na przykład, nie wiem, 25, 18, 34, wtedy też sumujecie jej do wibracji pojedynczej. Natomiast jeżeli wyjdzie Wam 11, 22, 33, 44, to są tak zwane wibracje mistrzowskie. O nich dzisiaj też będę mówiła i wtedy tego nie redukujemy. Zatem, moi drodzy, ja jestem tarocistką Agiatis, pracuję z kartami Tarota, numerologia, karty anielskie i rytuały nie są mi obce. Wspieram się właśnie w prognozach niejednokrotnie numerologią i dzisiaj o niej troszkę porozmawiamy w aspekcie tego, co numerologia wnosi i jakie informacje dla Ciebie na miesiąc sierpień, tak żebyście mogli wziąć pod uwagę te informacje i żeby iść z nurtem, z prądem, a nie pod prąd. Jestem, kochani, na Instagramie, na Facebooku, na TikToku. Tam macie różnego rodzaju treści, zatem zapraszam Was bardzo serdecznie do odwiedzania. Subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco. I tutaj też powstała nowa seria, poprzez którą interpretujemy wspólnie karty w rozkładach. Zatem jeżeli Was to zainteresowało, to zapraszam. Zostaw po sobie koniecznie ślad w komentarzu, jaką wibracją numerologiczną jesteś i czy ta informacja Ci pomogła, a czy też bierzesz te wskazówki pod uwagę. No dobrze, to co? Zaczynamy. Jedyneczki numerologiczne w sierpniu będą pod wibracją, które mówią o tym, aby określiły tego, czego potrzebują, a w którą stronę chcą zmierzać i określiły też granice. Jeżeli się czujecie niezauważani natomiast, to trzeba się pokazać. Jesteście też pod wibracją, która mówi o tym, to jest czas na zakończanie, na zamykanie pewnych struktur i to, co rozpoczniecie w sierpniu, może być na chwilę, to może być etapem. Zatem, jeżeli chcecie planować coś długofalowego, to raczej przenieść to na wrzesień, niż zostawić to właśnie jeszcze w sierpniu.
Zatem jedyneczka numerologiczna może poczuć się osamotniona. Warto, aby postawiła też granice, określiła swoje potrzeby wewnętrzne, czego chce, na co nie chce się zgodzić, ale również, że to jest czas na zamykanie starych, zaległych historii. Zamykanie tego. Otwieranie, sierpień dla jedyneczek nie jest dobry, jeżeli chcecie, żeby to było długofalowe. Jeżeli jest coś krótkoterminowe, to w jakiś tam sposób nie stanowi to przeszkodę, natomiast długofalowe może energetycznie nie do końca być to dla Was korzystne. Dwójeczka numerologiczna jest pod wibracją, która mówi o tym, że możecie zaczynać nowe współprace, nowe początki, nowe historie, ale również możecie czuć się trochę zdezorientowani. Troszkę jak ta kula puszczona w kołowrotku i się kręcicie. Jak puszczony balonik nadmuchany i później go puszczamy niezakręcony i on tak lata po pokoju. A także tak możecie się czuć. A w sierpniu, bo jesteście też w takiej właśnie energetyce, wibracji numerologicznej, kiedy możecie mieć takie przeświadczenie, że za cokolwiek się nie weźmiecie, musicie zaczynać od nowa. To jest też dobry moment na to, aby określić swój punkt i idę do celu. Mogą nagle odzywać się do Was osoby z dawnych lat i to, czy dacie szansę tej relacji, tej znajomości, to zależy tylko i wyłącznie od Was. Gdy chcecie rozpocząć jakieś nowe działania na płaszczyźnie zawodowej, naukowej, to sierpień jest dla Was dobrym momentem chociażby na podjęcie tejże decyzji. Jeżeli chodzi o trójeczki numerologiczne, i trójeczki tak, a dobrze, żeby skupiły się na współpracy, ale współpracy, która wiąże się każda część osobno. Czyli ty jesteś za coś odpowiedzialny i druga osoba jest za coś odpowiedzialna, bądź każda z tych osób, z którą współpracujecie, była za coś i wasza części łączą wszystko w jedną całość. A to też jest moment, kiedy możecie potrzebować tak zwanego własnego kawałka podłogi. Pozwólcie sobie na to. Jeżeli jesteście w relacji, potrzebujecie gdzieś wyjechać, choćby na chwilę, sami, bez tej drugiej połówki, to ta potrzeba będzie się upominała o to. I warto zrozumieć, że ten twój kawałek podłogi jest ci po prostu potrzebny. Zatem może to być wyjazd przysłowiowy weekendowy, nie musi to być od razu na tydzień, na dwa, ale tę przestrzeń trzeba wypełnić i warto, żeby ją wypełniać, bo wtedy też może negatywnie wpłynąć, gdy się tej przestrzeni nie wypełni na związek twój, na relację, bo możesz czuć, że się dusisz. Zatem zwróć proszę na to uwagę. Również tutaj możesz czuć potrzebę jakby pokazywania siebie dla każdego nieco inaczej. I warto rozdzielać tak zwane sfery życia. W pracy jesteś kimś innym, a w związku kimś innym, dla kolegów, koleżanek również kimś innym. I to nie jest to, że jesteś dwulicowy, dwulicowa, że jesteście dwulicowi, tylko to rozgraniczenie w sierpniu jest Wam potrzebne, aby pewne rzeczy się miały szansę materializować.
Jeżeli chodzi o czwóreczki numerologiczne, tutaj jesteście w tak zwanym kreatywnym działaniu. Wykorzystajcie tę kreatywność, którą w sobie macie mimo wszystko. Może też Was dosięgać większa wrażliwość, ale też możecie przysłowiowym fochem strzelać, bo jesteście w takim typie obrażalskim. Zatem coś, co Was wcześniej nie ruszało, może Was ruszać. I teraz tak, może tak być, że obejrzycie jakiś film, być może drugi raz, wcześniej w ogóle emocjonalnie na Was nie wpłynął, czy to ze wzruszeniem, czy też inny emocjonalny stan, a na właśnie w sierpniu może Wam to towarzyszyć. To też jest czas, w którym warto patrzeć na pewne sprawy z innej perspektywy, czyli perspektywa będzie miała znaczenie. Również możecie w sierpniu zastanawiać się nad poglądami, którymi się kierujecie, czy aby one nie potrzebują zmiany. Jeżeli chodzi o relacje, to jest dobry czas dla tych, którzy mają związki, są w związkach, aby pokazywać perspektywę drugiej strony. Dlaczego ja tak zareagowałam, dlaczego ja tak zareagowałam, jak to widzę ja i wytłumacz, czy ja to dobrze rozumiem. Czyli zamiana ról wskazana. Natomiast jeżeli jesteście osobami samotnymi, to w sierpniu warto by było dawać szansę tym charakterystykom osób, które wcześniej w ogóle nie braliście pod uwagę, a wtedy może się magia zadziać. Piąteczka numerologiczna jest w trybie ceń się swoje usługi, swoje zasoby, pracuj i podejmuj decyzje zawodowo-finansowe logiką, pokierowane nie emocjami, bo emocje będą złym doradcą. I też zadbaj o stabilizację, jeżeli chodzi o kwestie finansowo-zawodowe. Oszczędzaj, nie wydawaj. Natomiast jeżeli chodzi o relacje, to tutaj możecie tworzyć tak zwany hermetyczny związek, ale również jeżeli czujecie się ograniczani, to komunikujcie to. Jeżeli chodzi o szóstki numerologiczne, to Wy tutaj będziecie potrzebowali takiej dozy niezależności. Dbajcie o tę niezależność, zawalczcie o nią, pozwólcie sobie na nią, ale również wszelkiego rodzaju podróże zagraniczne mogą być w potrzebie, żeby energetyka fajnie się dla Was też układała. Możliwe niektóre szósteczki numerologiczne będą chciały się przeprowadzać, bądź będzie ich nosiło, a czyli gdzieś tam czegoś szukacie. W historiach związkowych, żeby tutaj pochopnie decyzji jakiejś nie podjąć, zbyt szybko jakiegoś słowa nie palnąć, bo później trudno słowa cofnąć. A w historiach zawodowych tutaj dbajcie o to, żebyście mieli tak zwaną swobodę działania, a wtedy Wy wypłyniecie na tak zwane szerokie wody, horyzonty. Siódemki numerologiczne mają tutaj taki trudny czas, jeżeli chodzi o relacje. Możecie napotykać ludzi, którzy chcą Was wykorzystywać. Możecie napotykać ludzi, którzy w jakiś tam sposób mocny odcisk emocjonalny pozostawią po sobie. Mogą się też pojawiać osoby z problemami i mogą wymagać od Was tego, żebyście im pomogli, żebyście coś dla nich zrobili. Uważajcie też na przysługi dla osób, które chcą tak zwanej przysługi, które nie są w zgodzie z zasadami i ogólno przyjętymi normami, bo to też może negatywny wydźwięk mieć. A jeżeli chodzi o kwestię relacji, to sierpień dla siódemek nie jest dobry, żeby wchodzić w relacje z osobami, które znacie, bo to jest wtedy kwestia, która się nie utrzyma w tym miesiącu. Jeżeli chodzi o ósemki numerologiczne, tutaj Wy możecie być nierozumiani. Co to znaczy? Wy mówicie jedno, ktoś rozumie coś innego. A to też jest czas na to, aby zainwestować w siebie, w rozwój intelektualny, jakieś warsztaty wskazane, żeby przez kolejne miesiące do końca roku nie stanowiły problemem właśnie finansowym, czy też z możliwością realizacji. I teraz tak, ósemka numerologiczna ma też coś takiego, że żebyście Wy też byli dobrze rozumiani, wsłuchajcie się w rozmowę z drugą osobą, jaką oni też charakterystyką komunikacji się tutaj rysują, żeby tych niedomówień nie było. Ważne, żeby tutaj zainwestować w siebie, w kursy, szkolenia, warsztaty to jest dobry czas. Zwracajcie uwagę na komunikację, ale również mogą tu się pojawić dystans w relacjach. Dziewiątki numerologiczne, tutaj to jest Wasz czas na to, żeby zabłysnąć. To jest Wasz czas, żeby się pokazać, żeby zrobić coś takiego wow, takiego spektakularnego, bo jesteście pod wibracją, która mówi o tym, inspiruj się osobami, które coś w życiu osiągnęły, ale również jesteście pod wibracją, która mówi o tym, że jeżeli wykorzystasz ten czas, to on będzie Ci też procentował, będziesz z tego czerpał, czerpała, będziecie czerpali z tego korzyści. A w historiach zawodowych tutaj warto podejmować takie odważne decyzje, natomiast w ramach współpracy. Współpraca wniesie bardzo wiele korzyści. W finansach kierujcie się intuicją. Jeżeli chodzi o jedenastki numerologiczne, uważajcie na to, aby ktoś nie nadużywał władzy wobec Was. Natomiast jeżeli Wy się nosicie z tak zwaną ciętą komunikacją, to uważajcie na słowa. Również tutaj jest taki moment, kiedy w sprawach pracy warto i w finansach załatwiać wszystko po dobroci.
Ostrym słowem to tutaj do przodu nie pójdzie. W relacjach możecie czuć się odsuwani <laughs> na tor boczny. I możecie czuć, tak jakbyście nie byli częścią jakiejś społeczności. Jeżeli jesteście nowi, na przykład w pracy, czy też w jakimś środowisku, to się nie izolujcie. Wsłuchajcie się w to, co mówią i w razie właśnie możliwości udzielajcie się. Mogą być trudności w załatwianiu spraw administracyjno-urzędowych, zatem może to lepiej przesunąć na kolejny miesiąc. 22. Kreatywność, wrażliwość, nadinterpretacja zdarzeń może się zarysować, ale również tutaj, jeżeli byście chcieli inwestować w zawody, warsztaty, które są związane z malarstwem, śpiewem, tańcem, być może działaniami artystycznymi szeroko rozumianymi, to jest wasz czas i tutaj może to pójść mocno do przodu. Jeżeli się parasz takim zawodem, to tutaj może przyjść do ciebie coś inspirującego, wykorzystaj to. Może to wiązać się też ze zmianą stylu. Nie bój się tego, bo to jest właśnie ta energia, która cię będzie napędzała do działania. Dobry czas na tworzenie historii wspólnych, układając tak zwaną wspólną przestrzeń. A co to oznacza? To oznacza to, że jeżeli widzicie pewne sprawy podobnie, to znaczy, że to jest wasz czas wspólny tu i teraz. Jeżeli chodzi o 33, tutaj macie taką wibrację, która mówi o tym, że trzeba uważać. Dlaczego? Bo macie tutaj zadbanie o niezależność, ale osoby, które parają się medycyną niekonwencjonalną, a mają też taką moc uzdrawiania w sobie, możecie być mocno wykorzystywani. Ktoś może chcieć czerpać z waszych właśnie umiejętności i tutaj zwróćcie na to uwagę, stąd też ta niezależność, ale również zainwestujcie w tak zwane działania, które mają również dbać o waszą przestrzeń energetyczną przede wszystkim, ale również zwiedzajcie świat. Świat, czyli możliwe faktycznie podróże, jeżeli chodzi o kwestie różnych krajów, jeżeli w jakiś tam sposób finansowo, czy z innych powodów nie możecie sobie na to pozwolić fizycznie, to choćby intelektualnie. Czytajcie, poznawajcie na właśnie różne strony świata. To mocno wspomoże energetykę do tego, żeby to, czego potrzebujecie, również się zaczęło realizować. 44. Jesteście pod wibracją, która mówi o tym, że po pierwsze intuicja się mocno tutaj uaktywni. Możecie być posądzani o zarozumialstwo. Mogą pojawić się tak zwani ukryci wrogowie, ale również tutaj bardzo dobrym momentem byłoby na rozwój duchowy. Czyli rozwijajcie się w tej sferze i o tą sferę warto zadbać. W historiach zawodowych nie stójcie w niczyim cieniu, tylko idźcie do przodu, ale też uważajcie na to, jak funkcjonujecie słowem, bo ktoś może poczuć się urażony, co może później w tak zwanych trudnych energetycznych historiach się obracać. Zatem tyle ode mnie, jeżeli chodzi o kwestię sierpnia na aspekt, co każda z wibracji warto, żeby wiedziała. Dziękuję Wam za dzisiaj. Dajcie znać o sobie w komentarzu, jaką wibracją jesteście, to co prosiłam Was wcześniej. No i oczywiście nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczka, łapeczki, no i subskrypcji. Do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce.